Cześć, tutaj Chacz. Oto kolejny escape na moim kanale, już drugi. Dzisiaj zagram sobie na mapce o nazwie You Failed Me, co w tłumaczeniu autora znaczy zawiodłeś mnie. O, tu widzę w skrzyneczce mam fajne rzeczy jakieś. No więc tak o. Nie cheatuj. A, najpierw tu. Cześć graczu, witaj na moim escape'ie. To my escape? No. No w każdym razie nie cheatuj, graj na peaceful, maksymalnie jeden lub dwóch graczy, nie niszcz żadnych bloków i powodzenia. Yy, po co mi ta mapa? Hehe. Mam na dwóch mapach to samo. A. Szał. Yy. Process are your points? Are you ready? Let's go. Ale co im chodzi? Yy, free. A. Yy, this my cousin house. Mm, this. A, tylko gra. Yy, rozumiem, że mam wsiąść do łódki. Ja chcę tą. Czym jakoś tak jestem? Dobra, nieważne. Dobra, za czym mam płynąć? Nie wiem, do łódek innych? Czekajcie. Tu nagrywam mniej więcej bezpośrednio po nagraniu yy, kolejnego odcinka z Universe Survival, więc jeszcze nie mam przestawione. Ej, gdzie mam płynąć? Halo? Jakieś może wyznaczniki? Czekajcie, ja wrócę na chwilę. Da, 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 da. Hop. Kiedyś taki fajny se... Hmm. Zrobiłem screenshot, że wyglądało jak surfuję. Bo łódka płynęła, ja tak po prostu wysiadłem z niej, ale jeszcze tak stałem na niej. Czekajcie, zobaczymy, o co chodzi. E, chyba nie doczytałem dok dokładnie. E, at the bottom is some boats. But, bottom. Bottom. Bottom? Button to byłby przycisk, ale to nie jest przycisk. This is my cousin house. I must reach. Ech.
Czyżby to był, miał być jakiś nieudany escape? Gdzie będziemy się tutaj błąkali i nie wiadomo co robili? Dobra. Jakiś może porządek. No tak w ogóle to mam róże, a róże to punkty. Ui. Musiała być po angielsku, no. Polak robił mapę i to po angielsku ją zrobił. No co za... Zobacz, co jest tutaj. Nic nie jest tutaj. Ej, no gdzie ja mam płynąć? Za słabo znam angielski, bo rozumieć znaczenie słowa bottom. Bottom? Czy jak to się tam mówi? Dobra, może tam popłyniemy. No, widzę tutaj łódkę. A, tam... Ach, a tam pokazywało. Ej. Pewnie muszę do tego domku płynąć, bo po co byłby zbudowany domek, jak nie po to, żeby do niego płynąć. Ale to jest dość takie dziwne, że nawet nie było żadnej informacji. Znaczy żadnego takiego wyznacznika, gdzie mam płynąć. Chyba że to właśnie chodziło o ten napis, co ja nie zrozumiałem, a teraz zobaczymy, czy uda się surfować. O, o, łódka uciekła. Kiedyś mi się udało. Tak na łódce. Wtedy chodziłem, że tak powiem. Całkiem komicznie wyglądało. Chodziłem po łódce, która płynęła. Eee, Bianca House? Italia. Włochy. Jezu, co tu tyle rzeczy? Welcome. Welcome, welcome. Help me, Bianca. Mamy pięć różyczek już, a różyczki, jak wiemy, to są punkty. Czekajcie, z kijem do niej pójdę. O, będę kijem bić. Okej. A, dobra. Pewnie mam zrobić sobie dźwignię. Pewnie tak. Yy, dobra. Remember on left. Co tu jest? Dobra, tego chyba nie miałem zbijać. Wybaczcie mi, jeśli będę lamił i tak w ogóle, ale... Remember all on left.
Ych. Nie wiem. Nie wiem, co mam zrobić, ale myślę, że sobie po prostu... Aby mi się nie swajczyły pode mną tylko. Będzie fail, będę musiał nagrywać od nowa. O kurde. O fuck. Dobra. Dobra, co mam zrobić? Dobra, wybaczcie, ale zbiję tego gravela kawałek, żeby się tam dostać. No kurde, ale... Pff, co ja mam tu zrobić? Mi dali może wiaderko z wodą. To znaczy tu jest woda, ale... Co mi po niej? Ty sio, gdzie mi tu? Żeby mi się tylko nie zjarało pode mną nagle, jak będę chodził. Bywają takie numery. Dobra, tego tu nie było. A. Lapis. A podobno mapka jest łatwa. Tak twierdził autor. Kurde, ja znowu coś pominąłem? Nie. Nie wydaje mi się. Yy... E. Mam tam pewnie... O, demet. Ja miałem przecież tam patyki wcześniej. Nie wiem, pewnie gdzieś był może workbench. Ja bym sobie wędkę zrobił i tam jakoś... Czekajcie. Yy, skórą. Nie, no nie ma szans, nie dorzucę. Dobra, rozwalamy drzwi. Stwierdziłem, że teraz będę, nawet pomimo y, lamienia, że tak powiem, y, na mapkach, to mimo wszystko wrzucę to na YouTube'a. Trudno, zobaczcie jak lamię. No ale tam też pisałem na początku, tylko gra. W imię ojca i skóry. Pewnie już spłonęła.
Tu mam tory. Tu mam kwiatek i przycisk. Dobra, idę. Nie wiem czemu, ale chyba... Boże, jak dziwnie tu. Oczopląsu dostanę. Y, tu widzę nitki, róże, kilofik. Take. Yy, zobaczmy najpierw tutaj, co jest. Aha. Tutaj są drzwi, które pewnie mam jakoś otworzyć. A tu co jest? Ja mam tam pojechać? Kpina. Hmm. dziesięć dwadzieścia minut przejście mapki. Boż. Myślałem, że ja to... Dobra. Zrobimy to tak. Y Wejdziemy. Tutaj. O, tu, tu. Hmm, hmm, hmm. Ciekawe tylko, czemu te drzwi są zamknięte. Jak na moje oko to lepiej by było, gdyby były otwarte. No ale nie będę się czepiał. Ui. Pamiętajcie, że jak zginę, to będzie koniec yy, tego Escape'a. Yy. Yy. Czemu Minecraft się pali? Dobra. Zostawię cię tu. Hmm. Dziwne, że mi nic to nie robiło. E. Tu lub tu. Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, na kogo wpadnie, na tego bęc. Haha. Ja to widziałem już gdzieś takie odpadające drzwi. To chodzi, że w tej wersji na Glowstone nie da się stawiać takich rzeczy. Ym, twoja siostra nie żyje. Ha, ha, ha. Hm. Oj. Lubię te zabawki. Au. E, version. Wersja druga. E, w September? Czekajcie.
Październik. No co, to już koniec? No dobra. Oj! Mamo, ja nie chcę! No fuck you, głupia lawo. Niech coś pochłonie. Haha. Oh shit! Widzę, że jaskinkę mamy. Czekajcie. Jestem ciekawski. Zobacz, co tam jest. Nic ciekawego, idę się utopię. O, pff. Dziwnie pod lawą wygląda, co? Spójrzcie. To jest pod lawą teren. Dobra. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że podobało wam się. No, a ja się dobrze bawiłem przy tej mapce. Mam nadzieję, że wy również. Link do niej znajdziecie w opisie filmu. Więc cześć i do zobaczenia w następnym odcinku. Jakiegoś się Skype'a. Hmm, czemu mi nic to nie robi? Wiecie, już nie skomentuję. Jestem bogiem lawy. Ha, ha, ha. Ej, no ja nie mam żadnego godmoda przecież. Ja nie mam nawet S P C. Dobra, cześć.